Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na otwarciu hangaru sześćset czterdzieści sześć, miejsca, które pokazywałem Wam mniej więcej w listopadzie. Wtedy mieliśmy wywiad z Igorem, pomysłodawcą i w sumie twórcą hangaru, dlatego teraz wejdziemy i zobaczymy, czym jest hangar od środka. Recepcja. Recepcja hangaru. Dzień dobry. I rejestracja. Tam są na razie dwa, ale będą trzy tablety, na których będzie można się rejestrować. Kawiarnia i poczekalnia z trenerami. Dzień dobry trenerom. Idziemy dalej. Po takiej na, nawierzchni wykonanej ze sztucznej trawy przechodzimy do a, takiego sporego korytarza, który ma kilka tajemniczych drzwi. Pierwsze drzwi to sala z piłkarzykami. Zobaczcie, to wygląda tak. Tu mamy jeden stół do piłkarzyków i bardzo komfortowe wnętrze, również taką sztuczną trawą na ścianie, jakąś głową drewnianego jelonka. Do tego jakieś, jakie, nawet lampa jest na takim bardzo fajnym, dość antycznym statywie. Także tak wygląda sala z piłkarzykami, plus miejsce, gdzie można sobie spokojnie usiąść. Jakieś są też drobne szafki do przechowania swoich rzeczy. Jest również wielki telewizor, na którym będzie wyświetlać się może nie regulamin, ale taki zbiór zasad i wskazówek, jak korzystać z tych wszystkich miejsc. Szatnia damska, tam z oczywistych względów nie wejdę. Sala do ping-ponga. Tutaj nawet na żywo można zobaczyć, jak wygląda sala do ping-ponga. Dzień dobry. <laughs> Sala do ping-ponga również z szafeczkami i e, dość antycznymi, ale mimo wszystko bardzo ładnie odnowionymi kaloryferami. To wygląda sala, tu jest przy okazji też można e, zrobić e, jakieś urodziny czy przyjęcia. E, jest widać też miejsce na rzutnik, plus jest tablica, ekran, więc nawet jakieś spotkania, konferencje można. Szatnia męska. No tutaj już mogę wejść i pokażę wam, jak wygląda szatnia męska. Jeśli ktoś byłby bardzo ciekaw, rozdziela się. Tu są szafeczki. Mężczyźni mają szafeczki czarne, kobiety mają szafeczki czerwone. Do tego tutaj jest również wejście do prysznica. A po drugiej stronie są umywalki. Dzień dobry, kamerzysta, Omen i toalety. Także wygląda to mniej więcej w ten sposób. No i teraz wchodzimy oczywiście do najważniejszego miejsca w hangarze, czyli do samego hangaru w jego, no w sumie wspaniałości. Zobaczcie, pod sufitem prawdziwy, to nie jest atrapa, to nie jest model, prawdziwy szybowiec.
od Aeroklubu Warszawskiego. No i tutaj zobaczcie e, cały ten hangar. Także widać, jak to wygląda mniej więcej. Zaraz pójdziemy sobie jeszcze na górę i pokażę, jak to wygląda z góry. Także e, wejdę sobie tutaj. Tak naprawdę jeszcze strefa jest w budowie. Tutaj widać e, na jasno. Zaraz będziemy o tym e, mówić z założycielem, właśnie z Igorem i jego bratem Marcinem, który odpowiada za stronę sportową. Ale pokażę wam, jak to mniej więcej wygląda tutaj, żeby nie spaść w ten wielki dół. Pokażę wam z tej strony. Zobaczcie, jak wygląda właśnie cały hangar sześćset czterdzieści sześć. Do tego jeszcze tu jest jedna strefa i zaraz e, przejdziemy sobie jeszcze na górę, żebyście zobaczyli cały widok z góry. No a potem przejdziemy do rozmowy z e, twórcami tego miejsca. Także na razie jeszcze idę, pokazując. E, tutaj to wygląda tak, tam gdzie byliśmy, to mniej więcej wygląda w ten sposób. Idziemy teraz na górę i pokażę wam, o, tutaj jeszcze w sumie też niezrobione, ale widać, jaki to jest e, w sumie ogromny budynek i ogromna przestrzeń, ten szybowiec i cała ta e, strefa do skakania. Także teraz przejdziemy sobie do rozmowy i przyjrzymy się dokładnie poszczególnym e, elementom hangaru. Dobrze, moi drodzy, jest ze mną tym razem zamiast Igora jego brat, czyli w sumie daleko nie odeszliśmy, Marcin, który odpowiada za część sportową oraz również jest pomysłodawcą. Marcin będzie mówił z offu i przy okazji będzie nam opisywał dokładnie to, na co patrzę. Teraz patrzymy na tamtą strefę. To jest miejsce do zbijaka i powiedz mi, jak to będzie wyglądać, jaki był w ogóle plan na tamtą strefę.
Plan był taki, żeby właśnie oddzielić trochę tą strefę, żeby ona była do, do gry w zbijaka i żeby też była na przykład na zajęcia grupowe z fitnessu na trampolinach bądź z zajęć z akrobatyki na trampolinach. Więc ona jest trochę taka oddzielna. Jest tam szesnaście pól i cztery pola obok. Więc też jest fajna, fajna, fajna taka strefa na sam początek, żeby obeznać się z, z trampolinami, bo one są troszeczkę mniejsze.
To, co mnie od razu zainteresowało, to co powiedziałeś o fitness na trampolinach.
E, dokładnie tak. To, no to jest, to jest u nas to jest coś bardzo nowego. W, w Stanach i w Australii, w parkach tego typu jest to bardzo popularne, ponieważ na, na trampolinach można spalić bardzo dużo kalorii i już od samego skakania, e, nawet przyjścia do nas i poskakania sobie pół godziny, trzy godziny po prostu setki kalorii można spalić. No i właśnie chcemy wprowadzić takie zajęcia z fitnessu na trampolinach. Jest to coś innowacyjnego, jest to coś nowego i myślę, że po prostu wiele ludzi może być tym zainteresowanych, ponieważ no, często zwykły fitness jest już jest czymś starym, czymś takim nudnym i wiele osób myślę, że szuka czegoś nowego.
Dobra, teraz ta strefa, gdzie patrzymy tutaj, czyli za taką dużą czerwoną ścianą jest trochę mniej pól, ale za to są większe i jest też kilka przeszkód.
Dokładnie tak. No to są pola większe po to, żeby moż, można spróbować na przykład e, zrobić jakąś ewolucję i, i nie wpaść na, na ten materac, tylko upaść na, na trampolinę, więc e, jest nam dużo łatwiej. One też wybijają troszeczkę mocniej do góry. Eee, i dokładnie jak powiedziałeś, są też przeszkody, czyli jak już znudzi nam się zwykłe skakanie, to można pokusić się na przykład przeskoczyć, przeskoczyć przeszkodę, czy wskoczyć na nią, zeskoczyć sobie potem na trampolinę, eee, więc tu już można sobie to jakoś urozmaicić fajnie.
Dwie długie ścieżki i zakończone pochyłą ścianą, to dlaczego tak?
No, ścieżki są po to, żeby na przykład, jeżeli osoba powiedzmy już jest bardziej doświadczona, e, może sobie wykonywać ewolucję po ewolucji, czyli na przykład, e, tak jak dzisiaj widzieliśmy, e, kolega robił salto po salcie, na przykład zrobił pięć z rzędu, e, więc czyli na przykład to jest po to, a ściana, na przykład można odbić się od ściany, wykonać salto, bądź po prostu się od niej odbić.
Tu mamy z kolei ścieżkę tak samo długą, tylko podzieloną na pół i na jej końcu widać e, dwa kosze. To, to tylko chyba do rozrywki.
Tak, to jest typowo rozrywkowe, to jest rekreacja, żeby można było, nawet niska osoba będzie mogła zapakować do kosza, czyli nie trzeba mieć dwóch metrów wzrostu i wyskoku dobrego, żeby zapakować do kosza, tylko można poczuć się jak, jak gracz N B A, nawet mając metr siedemdziesiąt.
Dobra, teraz może chodź do tych żółtych stref, zobaczymy co tam jest, żeby nie filmować tylko z jednego miejsca. Jak się nie przewrócę o kabel, to będzie super. I teraz też będzie widać kosze z bliska. E, o tym morzu gąbek zaraz porozmawiamy.
Jasne.
To teraz, e, dobra, e, cztery żółte trampoliny i dlaczego one są tak oddzielone i dlaczego są żółte.
E, Są to, są to trampoliny troszeczkę inne, są żółte po to, aby e, po to, aby odznaczyć to, że wybijają troszeczkę mocniej niż te czarne, czyli powiedzmy już e, jak komuś się znudziły czarne trampoliny i uważa, że już za mały, za mały wyskok na nich jest, może pójść sobie na żółte i, i doznać powiedzmy tego większego lotu. No więc dlatego są żółte, żeby po prostu się jakoś odznaczały. A jeżeli chodzi o basen z gąbkami, bo
Właśnie, to morze gąbek, które tutaj widzę.
no niestety, niestety musimy dokonać malutkiej zmiany a propos basenu, więc dobrze, że zrobiliśmy testy. Musimy pogłębić basen, wrzucić więcej gąbek i teraz po prostu e, panowie rozbierają go i pogłębiamy basen. Więc jutro będzie już gotowy.
Bo to co zobacz... Aha, czyli się spóźniłem na... Czyli za wcześnie jestem, żeby poskakać sobie do gąbek.
Dokładnie, niestety za wcześnie, no ale po to właśnie są testy, że takie rzeczy, takie rzeczy wynikają właśnie przed oficjalnym otwarciem. Na szczęście nie, nie po otwarciu.
Bo to, co już widziałem teraz, bo to jest tak, że te gąbki nie będą leżeć tak, jak teraz leżą, tylko one przekrywają w tej chwili trzy ścieżki. Tutaj będą iść w tamtą stronę, na tamtą ścianę i na końcu tych ścieżek jest dół z gąbkami.
Dokładnie tak. Tam, tam są, tam gdzie leżą gąbki, tam jest podest e, i są trzy trampoliny, z których można się wybić do basenu z gąbkami i te gąbki będą w tym basenie i po prostu one amortyzują totalnie nasz upadek, czyli de facto ktoś, kto jest w ogóle niedoświadczony i chce spróbować na przykład salta w tył, salta w przód bądź, bądź jakieś ewolucji, może spokojnie sobie to spróbować i wylądować sobie mięciutko jak na, na chmurce, że tak powiem.
Dobra, czyli tak, kosze widzieliśmy, czyli tę strefę mamy omówioną. Teraz pójdźmy do tego, co jeszcze jest w formie stelaża, ale stanowi chyba jedną z największych atrakcji, czyli ogromny sześciometrowy najazd, tak?
Dokładnie tak. sześć metrów to jest naj, najwyższy, najwyższa skocznia, najwyższy najazd. On jest aż na sześciu metrach, a jest do, od ziemi jest na ośmiu metrach, bo cały najazd jest jakby podniesiony o dwa metry, ponieważ poducha, na której będziemy lądować, będzie miała dwa metry wysokości, więc de facto progi, z których, z których będziemy skakać, muszą być nad poduchą, czyli całą konstrukcję musieliśmy podnieść o dwa metry. Czyli jak de facto jak staniemy na samej górze, to będziemy aż na ośmiu metrach wysokości, co daje naprawdę niesamowite wrażenie i będzie widać cały park z wysokości. I no nie powiem, nad tym elementem, nad tym najazdem walczyliśmy bardzo długo, mieliśmy po prostu kilkanaście przeróbek. Nawet przed samym budowaniem jeszcze jakaś nam się przeróbka wdała, i, ale wydaje nam się, znaczy jesteśmy tego pewni, że kąty, promienie i wszystko po prostu jest idealne. Pomogła nam profesjonalna ekipa, która robiła Freestyle Academy w Lax i w Stuttgarcie, więc wydaje nam się, że naprawdę będzie super. I tak jak widzimy, są trzy różne najazdy, jeden jest na trzech, drugi na czterech i, i czwarty na pięciu i pół, to przepraszam, nie na sześciu, tylko na pięciu i pół metrach, więc każdy może znaleźć coś dla siebie od małego do większego najazdu.
Dobra, też teraz chodź pójdziemy, zobaczymy to z tej strony. Teraz jak to wygląda w takiej formie niezabudowanej, to, to pewnie każdy się czuje odważny, ale już, już w tej chwili widzę, że to robi wrażenie. Tutaj jest ten ostatni, najwyższy najazd i tu jest ten dołek i on się tam kończy. A co sprawiło główny problem przy, przy budowie tego, tej rampy?
No, główny problem sprawiało to, że nie ma takich, ciężko nawet znaleźć ludzi, którzy robią takie rzeczy, ale w końcu kogoś znaleźliśmy. No ale nie jest to dla wszystkich codzienność i po prostu trochę osoby, które to robią, się przeliczyły z tym, aczkolwiek wszystko jest na dobrej drodze, naprawdę uważamy, że robią super robotę, wszystko jest bardzo stabilne i super wykonane, więc wydaje nam się, że czas po prostu, czas się opłaci. I, i tak naprawdę jesteśmy bardzo zadowoleni z tej roboty, już nie możemy się doczekać, aż pójdzie na to drewno i, i po prostu będzie to przypominało całkowicie najazd. E, jeszcze powiem tylko, że będziemy, najazd będzie cały drewniany, będzie można zjeżdżać na rowerach, deskorolkach, rolkach i specjalnie do naszego miejsca stworzonych snowboardów z kółkami i nart z kółkami.
Okej, ale to oczywiście taki długi najazd i wyskok się musi zakończyć bezpiecznie, więc w tym miejscu, w tym wielkim dole, tutaj, który jest teraz na razie zajęty przez w sumie palety, będzie,
Palety, sklejki, sklejki, tak. E, tu będzie ogromna poducha, która będzie miała piętnaście metrów długości na osiem metrów szerokości. To będzie taka poducha, ona będzie miała dwa metry, dwa dwadzieścia wysokości. To będzie taka poducha powietrzna, troszeczkę inna niż taka, na których ludzie skaczą na stokach narciarskich, e, ponieważ to będzie taka poducha z takimi słupami z powietrzem w środku i te słupy będą się pod naszym ciężarem uginać. I to często już teraz jest za granicą stosowane zamiast basenów z gąbkami i wiele miejsc, które miały baseny z gąbkami tego typu, e, zmieniają po prostu, zmieniają e, gąbki na bas, na, Boże, przepraszam, na, na poduchę. I, e, no i plusy poduchy są takie, że można bardzo łatwo wyjść z takiej poduchy, nie trzeba się wygrzebywać z, z gąbek. Jest higieniczna, nie pylą się, nie py, basen się nie pyli, w sensie poducha się nie pyli, a gąbki, jak wiemy, jak ktoś skacze, strasznie się pylą, wchodzą w oczy, wchodzą w ubranie i no jest to bardzo nieprzyjemne, więc tak naprawdę de facto są same plusy i, i już gąbki idą trochę do lamusa i teraz e, na ich miejsce idzie poducha.
ale gąbki zawsze są fajne.
Gąbki zawsze będą fajne, dokładnie, można się nimi porzucać i, i dzieci, zwłaszcza dzieci bardzo lubią gąbki, więc dlatego mamy jeden basen z gąbkami, bo wiemy, że też jest fan do nich sobie wpaść i tam ustawić sobie wieżyczkę, cokolwiek.